Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest wiceprezydent Łodzi Adam Wieczorek. Witamy w Radiu Łódź.
Witam serdecznie.
Poznaliśmy, panie prezydencie, oświadczenia majątkowe włodarzy Łodzi. Wydaje się, że politycy Prawa i Sprawiedliwości chyba wywołali pana do odpowiedzi. Wczoraj, kiedy Karol Nawrocki oświadczył, że to kontrowersyjne mieszkanie przekaże na cele charytatywne, politycy PiSu wezwali działaczy PO, między innymi posła Kropiwnickiego, Tuska, Myrchów, by też oddali po jednym swoim mieszkaniu. Zrobi to pan, panie
Nie wiem, czy wywołali do tablicy, natomiast takie bardzo ważne słowo ze strony pani redaktor padło, kontrowersyjne. No właśnie, ta sytuacja związana z panem Nawrockim jest bardzo niejasna i zagmatwana. Myślę, że jeżeli się funkcjonuje w polityce, to trzeba być nieskazitelnym, to znaczy droga nabywania nieruchomości, przecież każdy może kupić nieruchomość, ale droga nabywania powinna być absolutnie klarowna. I po to są wszystkie organy państwa, żeby weryfikować, czy politycy nabywają swoje nieruchomości w sposób nieskazitelny, zgodny z prawem. A zatem dlaczego miałyby osoby, które załóżmy swoją pracą, oszczędnością, przedsiębiorczością nabyły nieruchomości, często też w spadku, bo to są nieruchomości często przekazywane w spadku, miałyby coś teraz przekazywać, dlatego, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość próbuje odwrócić sytuację kota ogonem i od swojego kandydata, który w sposób niejasny nabył tą nieruchomość.
A panie prezydencie, proszę nam powiedzieć, jak to się robi? Jest pan stosunkowo młodym człowiekiem, ma pan we własności lub współwłasności, tak, 13 mieszkań.
Tak, 13 mieszkań. W pracy polityka dużo czasu poświęca się na pracę. Ja jestem wychowankiem rodziców, którzy są przedsiębiorcami. To była mała przedsiębiorczość i z domu wyniosłem ten gen przedsiębiorczości. I przez lata tak naprawdę szukałem sposobów, jak mogę budować swoją taką niezależność finansową, bo uważam, że w ogóle politycy powinni mieć swój prywatny zasób finansowy, żeby być absolutnie niezależnym. I to ich tylko wzmacnia w ich poglądach i w realizowaniu tych poglądów. I poprzez tego typu postawę szukałem różnych sposobów, mając bardzo mało czasu.
pracując w polityce i nieruchomości jest jedną z takich formuł. Ja powiem też wszystkim wprost, że nie jest to najbardziej rentowny sposób inwestowania, szczególnie w dzisiejszych czasach, ale jest po prostu stabilny i długoterminowy, a tak naprawdę w sytuacji, kiedy zaciąga się na to kredyt, który jest spłacany przez 30 lat, to te środki,
To ile pan ma tych kredytów w tej chwili?
tych kredytów, o ile dobrze pamiętam, jest 11. I to jest 15 tysięcy złotych spłacane comiesięcznych rat, więc można powiedzieć, że dopiero te mieszkania, nieruchomości będą zarabiały za 20 lat, za 25. Jest to taka polisa emerytalna na przyszłość.
A dlaczego pana zdaniem, panie prezydencie, jednak nieruchomości to jest w tej chwili taki sposób na zarabianie? Dlaczego jeżeli inwestujemy w akcje, ryzykujemy, jeżeli mamy oszczędności bankowe, to płacimy wyższy podatek. Na nieruchomościach można łatwo zarobić, łatwiej w każdym razie. I politycy rzeczywiście te mieszkania kupują.
To jest w ogóle trend taki ogólnospołeczny. Polacy bardzo lubią nieruchomości, inwestować w nieruchomości. Dlaczego? Bo to jest to bardzo...
Poczujemy się niepewnie?
Nie, jest to bardzo prosty mechanizm inwestowania, to jest pierwsza rzecz, ale po drugie my wychodząc z okresu PRL-u mieliśmy bardzo mocną chęć posiadania własnej własności i to w naszym narodzie jest, ponieważ jak się porównuje choćby naród niemiecki czy francuski, jaki procent społeczeństwa posiada własną nieruchomość względem tych, którzy mają na najem, to większość, nie wiem, Niemców, Austriaków wynajmuje nieruchomości niż posiada, a w Polsce większość posiada, a nie wynajmuje. Więc u nas ten gen posiadania wyniesiony z czasów PRL-u jest mocno osadzony, dlatego nam nieruchomości są tak bliskie jako całemu narodowi.
A jak pan sądzi, będzie wprowadzony w Polsce podatek katastralny, czy nie, skoro politycy inwestowali i inwestują nadal głównie w mieszkania, nieruchomości?
Podejrzewam, że w ogóle z całego wolumenu,
Co pan o tym myśli? Warto wprowadzić taki podatek?
zacznę od końca. Myślę, że z całego w ogóle wolumenu nieruchomości, które są w posiadaniu na najem na przykład w Polsce, to politycy mają jakiś tam ułamek procenta, ponieważ to są wielkie fundusze, które kupują całymi tysiącami mieszkań. Są to firmy, podmioty wyrosłe w Polsce, które kupują dziesiątkami, jak nie setkami mieszkań. I ten podatek katastralny nie powinien być skierowany, że politycy posiadają nieruchomości, w związku z tym podatek, tylko musimy się zastanowić, czy całe te 99 z kawałkiem procenta osób, które posiadają nieruchomości ponad jedno mieszkanie, albo ponad dwa, albo ponad trzy, bo to będzie już w ustawie określone, czy chcemy opodatkować i czy to jest ogólnie społecznie sprawiedliwe. Ja się dostosuję do tego, jakie zostanie prawo wprowadzone.
A pana zdaniem jest społecznie sprawiedliwe?
Ja ogólnie ze względu na to, że pod kątem gospodarczym jestem dość wolnościowy, uważam, że nie powinno się opodatkowywać podwójnie dochodu. To znaczy, jeżeli ktoś zgromadził środki poprzez na przykład codzienną pracę, zaoszczędził, kupił nieruchomość i jeszcze dodatkowo ma płacić od tych oszczędności podatek, tak jak w przypadku podatku Belki, jest to pewna niesprawiedliwość.
Przejdźmy jeszcze do drugiego tematu, bo czas nas powoli goni. Chciałam pana zapytać o kondycję miejskich placówek medycznych, bo za nie pan odpowiada w zarządzie miasta. Głównie chodzi o szpital imienia Jonschera. Jak jest?
Ochrona zdrowia miejska jest to moje oczko w głowie i taka sytuacja, która dzisiaj funkcjonuje ogólnie od lat w systemie ochrony zdrowia, jest bardzo problematyczna, ponieważ dzisiaj poprzez deficyt medyków, i to jest główny problem systemu ochrony zdrowia, koszty ich usług dynamicznie rosną. Jest ustawa o minimalnym wynagrodzeniu medyków. W tym roku od 1 lipca ten wzrost będzie kilkunastoprocentowy. I nieważne, ile do systemu by się dosypało pieniędzy, tych pieniędzy będzie brakowało, co potem może się objawiać wynikiem ujemnym w placówkach medycznych, a szpitalnictwo praktycznie od zawsze w trzeciej RP było deficytowe i na minusie. Najgorszą rzecz, którą zrobiono naszemu szpitalowi, szpitalowi Jonschera, to w momencie, kiedy on był na plusie i mieliśmy plany inwestycyjne, które realizowaliśmy, to wprowadzenie sieci szpitali, która nam ucięła część dochodów i przez co cały plan ułożony na dekadę został zrujnowany i dzisiaj tak naprawdę jesteśmy beneficjentami tego.
Z jednej strony słyszymy, że sytuacja placówek medycznych jest katastrofalna, głównie ze względu na inflację. Z drugiej strony setki milionów złotych wciąż są dosypywane do systemu. Która z tych opinii jest bliższa prawdzie?
Moja opinia. W systemie ochrony zdrowia co do zasady, a doktorat pisałem choćby w tym obszarze, to jest ekonomia w obszarze ochrony zdrowia, pieniędzy nie brakuje. Tylko głównym problemem, i musimy sobie jako społeczeństwo to uzmysłowić, głównym problemem systemu ochrony zdrowia jest niedobór pracowników medycznych. I to jest ten problem, który musimy rozwiązać.
Powie pan też słuchaczom, jakie są zarobki, ile zarabia najwięcej pracownik medyczny?
W miejskich centrach medycznych ta rozpiętość jest bardzo duża, natomiast na stanowiskach szpitalnych w obszarze pielęgniarstwa to są wynagrodzenia rzędu kilkunastu tysięcy brutto.
Mhm.
W przypadku lekarzy jest to 20, 30 z dyżura. Oczywiście liczę z dyżurami, tak? No bo to nie jest 160 godzin, tylko często 320 godzin pracy. Jest to często 20, 30, a nawet 40 tysięcy złotych, a zatem te